Ręce do góry.
Cześć, chłopcze. Idźcie odrabiać.
Daję ci 5 sekund.
Co zamierzacie zrobić?
4, 3,
No dalej, no dalej, no dalej.
2, 1.
Auć! Auć!
Zabieranie miejsca innym jest złe.
Pożegnaj się ze swoim życiem, żałosny glino.
Nie da się zniszczyć ludzkości.
Jesteś taki zabawny, kto mnie powstrzyma?
W naszym mieście pojawili się nowi bohaterowie. Prędzej czy później przyjdą po ciebie.
Zobaczymy.
I wtedy go złapałem. Rozumiesz? A potem go rzuciłem. Powinieneś tam być, stary. To było niesamowite.
Świetne.
Cześć, moi drodzy.
Kim ty jest?
Nie mam pojęcia.
Jestem ostatnią osobą, którą widzisz w swoich oczach.
Sprawię, że zatańczy.
Idź po niego, Iwanie.
Wish too much.